Paweł Zacharek, legendarny przewoźnik przez Wartę. Urodził się na barce w Bydgoszczy w rodzinie wodniaków. Przed wojną wielokrotnie przepływał przez Gorzów, wówczas jeszcze Landsberg, przewożąc barką zboże do Berlina. Do Gorzowa Zacharek przybył jako dwudziestodziewięciolatek. Był to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. Mieszkał z rodziną na barce przycumowanej przy brzegu Warty. Dlatego też zdarzało mu się ratować tonących. Tak rodziła się jego legenda ciężko pracującego, pomocnego, odważnego i sympatycznego przewoźnika. Paweł Zacharek uruchomił swoją firmę przewozową. Miał nawet na tę okoliczność pieczątkę. Przewóz łodzią Paweł Zacharek, Gorzów, ulica Fabryczna. Tak pływał przez Wartę, wożąc gorzowian w obie strony. Swoją działalność prowadził do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Na początku Zacharek wiosłował ręcznie, wiosłami. Potem dopiero jakoś pod koniec lat pięćdziesiątych pojawiła się łódź motorowa. Była to łódź nazwana od imienia jego ukochanej żony, Ksenia. Ludzie podziwiali jego siłę i spryt. Całe godziny wiosłował tam i z powrotem, pomimo dosyć mocnego nurtu. Największą frekwencję miał w niedzielę, gdy na Zawarciu odbywały się zawody żużlowe. Gdy zakończył swój łódkowy biznes, został na wodzie. Zdobył stopień kapitana i pływał w żegludze bydgoskiej.